Prezes Urzędu Ochrony Danych Osobowych poinformował o nałożeniu pierwszej w Polsce kary za nieprzestrzeganie przepisów RODO. Jest to jedna z pierwszych kar w Europie i dotyczy braku realizacji części obowiązków informacyjnych przez przedsiębiorcę. Rozpatrując całą problematykę z punktu widzenia poziomu ochrony danych osobowych, wydaje się, że nałożenie kary za takie przewinienie nie jest najbardziej fortunne. Jest to podejście bardzo mocno formalne. Oczywiście należy podkreślić, że obowiązki informacyjne są bardzo istotne z punktu widzenia RODO, ale taka pierwsza kara, która jest nałożona w Polsce, jedną z pierwszych w Europie, jak już powiedziałem, jest okazją do zaprezentowania pewnego kierunku działań urzędu i pewnej symboliki. Wydaje się, że powinniśmy dotknąć chyba bardziej fundamentalnych problemów związanych z ochroną danych osobowych, jak na przykład lewe bazy danych, czy handel lewymi danymi osobowymi, czy też przetwarzanie danych osobowych bez podstawy prawnej. Mamy całą masę skarg w urzędzie, bo tak jak urząd informował, to jest blisko 4000 skarg, więc paleta problemów, która jest do rozwiązania, mogła być dobrana w trochę inny sposób. Wydaje się również, że takie formalne podejście urzędu do całej problematyki nie do końca przysłuży się wysokiemu poziomowi bezpieczeństwa przetwarzania danych osobowych w Polsce. Nakładając tu prawie milionową karę, urząd w pewien sposób nawiązał do pewnej praktyki znanej w Polsce od 20 lat, pewnego formalnego podejścia do ochrony danych osobowych. Zamiast zająć się tym, żeby ludzie czy przedsiębiorcy czuli się naprawdę bezpieczni, pierwsza kara dotyczy pewnych formalnych obowiązków i mało tego, już teraz są głosy na rynku, że bardzo możliwe, że się nie ostanie w sądzie. Więc urząd miał okazję pokazać pewne novum i wydaje się, że tego nie zrobił.